Pracowałam tutaj w Trzciance jako opiekunka dla pensjonariuszy dokładnie przez trzydzieści sześć godzin. Krzywdę starszych osób nie tylko widziałam, ale także nagrałam za pomocą ukrytych kamer. Tamte wstrząsające nagrania ujawniliśmy podczas programu na żywo. Wtedy też kierownik tego ośrodka obiecywał mi, że zamknie ten interes. Nie zrobił tego. Chcę zapytać, dlaczego. Dzień dobry, panie dyrektorze, proszę z nami porozmawiać.
Nikt z ośrodka nie chciał z nami rozmawiać. Zamiast tego wezwano policję. O tym, w jakich warunkach żyją tam starsi, chorzy ludzie, opowiada nam była pracownica, która sama zgłosiła się do redakcji Uwagi.
Najgorsze jest to, że ci ludzie starsi są traktowani jak zwierzęta, po prostu jak zwierzęta. Nie jak ludzi.
Czyli nic się nie zmieniło, od kiedy ja tu byłam.
Nie. Nie. Nic, kompletnie nic. Yy...
Pensjonariusze są tutaj bici?
Tak, są. Są popychani, bici, szarpani, wiązani, po prostu yy, nawet i sama byłam naocznym świadkiem tego oczywiście.
Ręce kneblowane?
Tak, ręce są wiązane, żeby nie było widać. To nie są jakimiś pasami, tak jak kiedyś było, tylko są te, tak, rękawy, tak.
Takie y, związane rękawy bluzek.
I takie prze, przeleżą całą noc w tej samej pozycji. Po prostu to jest wielka zgroza, co tu się dzieje. Mieliśmy właśnie podopiecznego, pościel zmienialiśmy u niego.
Mhm.
I on mimochodem, jako starszy człowiek, on nie wiedział, co się dzieje, jego to bolało.
Mhm. Mhm.
On po prostu się y, ręką po prostu uderzył. Uderzył w twarz. I ona po prostu mu oddała. Ten człowiek y, wydawał, tak, uderzyła go w twarz.
Uderzyła go w twarz?
Wydawało mi się, że jakby na chwilę stracił przytomność.
Kolejna była pracownica, pani Ewelina, nagrała, w jaki sposób na początku tego roku w Trzciance traktowano chorych na Alzheimera.
Nie! Gdzie do buzi wsadzasz? Bo nie wolno. Nie, Halina! Co się stało? Gdzie to k***a tam nic? Ty świnia! Świnie! Ty świnia, bo do buzi wsadzasz. Kupa.
Nagrania pani Eweliny oraz relacje byłych pracownic są bliźniaczo podobne do tego, co przed rokiem zarejestrowała w ośrodku dziennikarka Uwagi.
Była taka pani Krysia, ta, która już siedziała non-stop.
Mhm.
Miała, nie wiem, czy to były straszne bóle, czy co to było. No po prostu cały czas stękała, jękała, jęczała. Tak jakby po prostu widziała kogoś przed sobą i mówiła.
Jęczała. Mhm.
No to miała nak- nakładane na, na głowę koce, tak żeby po prostu była przykryta, bo żeby było zimno, to była przykryta po szyję, tak?
No tak. Ale twarz, twarz jej za, zakrywano?
No i plus to jeszcze na twarz było, tak, było, miała jeszcze zakrywaną twarz, żeby po prostu się uspokajała, żeby nie było, nie było słychać tych jęków, tak.
Żeby nie było słych- słychać tego jęczenia.
No była taka pani Kasia, ta główna kierowniczka, karmiła panią Krysię i to było tak na siłę robione, że aż po prostu no ja stałam i łzy w oczach miałam, prawda? Była przytrzymywana za szyję, tu, tutaj za ten, tak, za żuchwę.
Żuchwę.
Było jej to wpychane na siłę, tak, aby cokolwiek zjadła, bo pod pretekstem tego, że rodziny później mają pretensje, że nie jedzą, tak?
Nie wróciłaby tam pani do pracy.
Nie, za żaden skarb bym tam nie wróciła.
Wanda! Ratunku! Co was dzisiaj nagrało? Ej! Ratunku! Pomocy ubierają!
Co wy ze mną robicie?
A co my z tobą robimy? Kładziemy cię spać?
Nie, to godzina czwarta spać iść, no.
Janeczko, mogę prosić w tą stronę?
No nie chcę.
Jezu,
Nie chcę.
To są takie pasy jak w aucie.
No to wiesz, jak znaczy my byśmy przyszli z następną osobą, to ona by spadła. To jest wszystko nielegalne, ale tak jest. Nie upilnujesz czterdziestu osób.
Dyrektor tam pozwala?
No, to jest jego wymysł, nie nasz.
O tym, co na początku tego roku działo się w Trzciance, Marzena Przybysz poinformowała prokuraturę. W zawiadomieniu o podejrzeniu popełnienia przestępstwa pisała między innymi, że pensjonariusze są tam traktowani nieludzko oraz bici. Mimo to śledczy odmówili wszczęcia dochodzenia. Nie wyjaśnili dlaczego.
To jest osoba chora na Alzheimera. Rzecz się dzieje w Trzciance. Jak pan widzi, ta kobieta ma skrępowane nogi.
Ja to rozumiem.
Pana to nie oburza?
Nie, no w ten sposób się nie będę wydawał. Ja muszę znać materiał dowodowy, muszę porozmawiać z panią prokurator i całokształt.
Ale zobaczył pan film, gdzie jest związana kobieta. Jak pan to ocenia?
Do...
Jako osoba, jako człowiek.
Film ten robi to, robi wrażenie <clears throat> i, i, i nie chciałbym, żeby, żeby takie, takie sytuacje miały miejsce. Ustalenia, które zostały poczynione w przebiegu postępowania sprawdzającego w tej przedmiotowej mhm. sprawie, doprowadziły do konstatacji, że brak jest dostatecznych danych, mhm. które uzasadniały podejrzenie popełnienia czynu.
Mhm.
Czyli mówiąc krótko, można ludzi wiązać, można...
Nie, nie, nie.
No jak to?
Absolutnie nie, nie. Nie byliśmy na, ba na bazie tego, tych ustaleń, bo nie, to nie jest materiał dowodowy, bo jest to postępowanie sprawdzające, stwierdzić kategorycznie, wypowiedzieć kategorycznie, czy tego typu zachowania wyczerpywały znamiona występu znęcania się.
Może za mało się postaraliście. Może nie podeszliście priorytetowo do tej sprawy, a wydaje mi się, że prokuratorzy w stosunku do sytuacji, która dotyczy starszych ludzi, którzy są chorzy, którzy nie mogą się poskarżyć, bo mają Alzheimera, więc nie są w stanie mówić o swojej krzywdzie, że taką rzecz powinniście państwo traktować priorytetowo, czyż nie?
Nie możemy w te, tymi kategoriami rozumować, że jeżeli to dotyczy człowieka starszego, to ta sprawa powinna być priorytetowa.
A ja uważam, że tak.
Kodeks karny <clears throat> nie rozróżnia w przypadku, gdy naruszone jest dobro człowieka, czy jest to człowiek w wieku przedszkolnym, czy emerytalnym.
Bo dajecie sygnał wszystkim, którzy prowadzą inne tego typu placówki, że mogą robić, co im się podoba i będą bezkarni.
No ale to jest, ale to jest interpretacja,
Właśnie taki dajecie sygnał. Nie wiem, jakie inne dowody mielibyście otrzymać. Chyba musiałby tutaj przyjść ten y, y, szef tego ośrodka, usiąść przed panem i złożyć samokrytykę i się popłakać. Może wtedy byście uznali, że rzeczywiście dzieje się tam źle.
no, to jest,
Ja widziałam krzywdę tych ludzi i nie mogę się z tym pogodzić, że tam są wszyscy bezkarni. Nikt nie ma zarzutów, a wy nawet nie wszczęliście śledztwa w sprawie tego, co tam się dzieje teraz.
nie, mo, nie może pani mówić, twierdzić, że wszyscy są bezkarni.
Ależ są.
Być może ponowna analiza tych poczynionych ustaleń doprowadzi do podjęcia na nowo. Ale podkreślam, być może, nie na pewno.
Przeszło rok temu sprawą znęcania się nad pensjonariuszami w Trzciance zajęła się inna prokuratura okręgowa w Siedlcach. Śledztwo dotyczy okresu, kiedy w ośrodku pracowała nasza dziennikarka oraz lat wcześniejszych. Do dziś nikomu nie przedstawiono żadnych zarzutów. Sytuacja niepokoi tym bardziej, że już dwa dni po programie, w którym ujawniliśmy ten skandal, przekazaliśmy policji nagrania z ukrytych kamer, które dowodzą niezbicie krzywdy pensjonariuszy.
Śledztwo prowadzone jest przez cały czas, a więc nie można mówić tutaj o bezkarności czy też o bezczynności organów ścigania.
Mhm.
Wynika to z konieczności zgromadzenia pełnego materiału dowodowego.
Tam wciąż dochodzi do tych samych praktyk, które miały miejsce, kiedy ja tam pracowałam. Kiedy ten koszmar może się skończyć?
Jeżeli nadal mają miejsce akty znęcania się, należy to sprawdzić, bo być może ten czas, okres czynu należałoby rozszerzyć także o te zachowania, które miały miejsce już po tym, gdy uzyskaliśmy od Państwa informację o nieprawidłowościach na terenie ośrodka.
Póki co kierownik i pracownicy ośrodka w Trzciance pozostają bezkarni. Nasza dziennikarka dotarła tymczasem do kolejnej byłej pracownicy, która opowiedziała jej o panujących w placówce patologiach. Pensjonariusze mieli cierpieć między innymi z powodu świerzbu.
Najbardziej mi przerażało właśnie to, że ci ludzie byli chorzy, a nie dostawali pomocy.
Mhm.
W sensie, no właśnie tym, drapali się do krwi. Rany aż mieli. Tam taka pani była, która w nocy strasznie, nie wiem jak to nazwać, bo to już nawet nie był płacz. Straszne to było w nocy i nikt nawet nie poszedł do pokoju, nie zobaczyć, co się z nią dzieje. A jak poszła, to był z tekstem, żeby spała, tak? I nie, i nie robiła żadnych szopek. Kobieta, która się nie ruszała, która po prostu jeździła na wózku inwalidzkim.
Wymiernym efektem naszych reportaży jest decyzja wojewody mazowieckiego o odebraniu ośrodkowi w Trzciance pozwolenia na działalność. Stało się to jednak dopiero jedenaście miesięcy po emisji naszych reportaży.
Pani rzecznik, czy to jednak nie jest trochę za długo?
My możemy wycofać takie zezwolenie po stwierdzeniu nieprawidłowości, następnie wezwaniu właściciela do usunięcia tych nieprawidłowości i ponownie stwierdzenia, że nie zostały one usunięte.
I, y, odbieracie pozwolenie na działalność takiemu ośrodkowi. Działa on więc nielegalnie, a jednak jako urzędnicy nie możecie go zamknąć. Więc de facto to jest taka troszkę schizofreniczna sytuacja, że nielegalnie, ale może działać, tak?
Podejmu- my podejmujemy jako Urząd Wojewódzki wszystkie środki, które daje nam ustawa.
Ale ja rozumiem, że ta ustawa tak jest skonstruowana.
Tak, jeśli placówka działa nielegalnie, możemy nakładać kary finansowe, to może być dziesięć dwadzieścia tysięcy złotych, a w przypadku y, ponownej kontroli stwierdzenia, że nadal placówka działa nielegalnie, może to być nawet czterdzieści tysięcy złotych.
Mhm.
Człowiek, który ma sumienie, nie jest w stanie wykreślić z pamięci sobie gdzieś tam coś takiego, tak? Takie te wiązania na przykład, albo... Ja rozmawiam z panią i ja widzę tą kobietę w oczach mam, która była drapana aż do krwi.
Koszmar.
Sama z siebie się drapała, bo ją tak skóra swędziała.